Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z takiego czegoś, co zastanawiałem się nad tym, czy to nagrać, czy nie. Dziękuję wszystkim za subskrypcję oczywiście. Będzie to film na podstawie tego, że dostaję wiadomości od czasu do czasu do różnych gier, że coś mi tam nie działa, coś... Chodzi o kierownicę, że coś nie działa, że coś jest nie tak, że jak ustawić. Spróbuję się wam to szybko wytłumaczyć, na czym polega to, że czasami wam coś nie działa, ponieważ sam miałem też z tym problemy i metodą prób lub błędów, prób i błędów, było lepiej lub gorzej. Mam kierownicę przed sobą, więc zaraz wam pokażę pierwszą sprawę, na którą trzeba zwrócić, podczas gdy ją podłączacie do komputera. No więc, pierwszą podstawową rzeczą jaka jest, szkoda, że taka mała kamera, ale pierwsza podstawowa rzecz jaka jest, to jest taka, że gdy ją podłączacie pod prąd i USB, powinna wam zrobić w ten sposób, że ona się skalibruje na 0. Jeżeli coś takiego wam się nie robi lub nie świeci wam się światełko GT w tym miejscu, wiem, że nagrywam z ręki, ale i kabla mi brakuje trochę. Więc jeżeli nie macie tego, to znaczy, że macie źle ją podłączoną. Kolejną sprawą jaka jest, widzicie, muzyka bez praw oczywiście. Kolejną sprawą jaką jest, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli oglądacie ten materiał, a on wam pomoże w naprawie waszej kierownicy, chyba że jest kierownica zepsuta, ponieważ ta kierownica, którą ja mam, ona ma już gdzieś koło 7 lat. Nie chcę was kłamać, ale może tak być, więc może już jest zepsuta po prostu. Ale w kierownicach, które nawet teraz kupicie i mają te, jak to się nazywa, force back, coś takiego, że kierownica wam się na silnikach cofa, tak, ustawia 0, to wszystkie kierownice praktycznie, które podłączacie pod komputer, powinny skalibrować się na 0, czyli nie pozwolić się przekręcić lub no ogólnie powinniście czuć coś, że się podłączyło, tak? Może kabel USB jest uszkodzony, może gniazdo USB, spróbujcie szukać innego gniazda, bo ja na przykład mam coś takiego, że mam z przodu dwa gniazda USB i podłączę pod prawe gniazdo, kierownica się zaświeci, ale się nie obraca, bo sterowniki, które tutaj mam pod Logitecha, o i kolejna sprawa jest jeszcze jedna, ale jak macie sterowniki pod Logitecha, to ona jak gdyby jest przypisana pod jedno USB. Jeżeli wepniecie pod inne, to będziecie musieli je znaleźć w sterownikach i po prostu podpiąć, bo inaczej wam nie złapie kierownicy. Włączymy sobie to na środku ładnie, tak.
Więc ja mam takie sterowniki. Jeżeli wciśniecie sobie sterowniki, powinien wam się wyświetlić to i tam taki paseczek, który jak gdyby wczytuje te sterowniki. Wam się nie pokaże albo wyskoczy wam jakiś błąd. Prawdopodobnie on nie widzi tej kierownicy, więc trzeba jeszcze raz podłączyć w inne gniazdo, szukać. Wiem, że można ją tutaj gdzieś przypisać. Imported. Nie chcę was skłamać, nie pamiętam teraz. Tak, tutaj możecie ją znaleźć, widzicie? Stan OK. Więc wcisnąłem sobie Device, Control Games, Games Control i znalazło. W ogóle mówili mi, żebym zagrał w CS-a na kierownicy. Tutaj, tak, tutaj jeszcze jest roleta do zamontowania. Ja ją kiedyś zamontowałem tak na szybko, ale mi spadła. <laughs> Tu są takie ustawienia, już je kiedyś pokazywałem przy farmingu. Czy ma to jakieś większe znaczenie? Oczywiście, kiedy zaczynam nagrywać, wychodzi słońce, nie? Jak nie nagrywam, ponuro i zimno. Nagrywam, wychodzi słońce. Ja wiem. Tutaj raczej nic nie zmieniamy, ewentualnie możemy tam coś pokombinować, ale żeby pamiętać, żeby zawsze cofnąć z powrotem. Tutaj ustawienia, siła jak gdyby silniczków, które was będą blokować lub odbijać wam ten, możemy sobie to zmieniać. To jest chyba cofanie, a to jest ogólna siła. To jest chyba jak w coś uderzymy, to ten taki drgania, które na kierownictwo przesyłane. O, Force Bird Gamer, tak? Tutaj też macie, też możecie tutaj generalne ustawić, chyba. Nie rozumiem, ale w każdym bądź razie tutaj też możemy sobie ustawić. A tutaj ustawiamy obroty, 900 obrotów ja mam ustawione. Możecie sobie ustawić ile chcecie, bo na przykład ciężarówka nie ma 900 obrotów, ma 750 chyba obrotów, więc... Ale w grach jest 900. Dobra, przejdziemy sobie do gry i pokażę wam, gdzie ustawić pedały, jeżeli są niewykryte, kierownice i tym podobne. No więc jesteśmy już w gierce. Wchodzimy sobie. Teraz jest w ogóle nowe menu, ja już dawno nie grałem. Znaczy grałem, ale jakoś nie zwróciłem uwagi. Mamy opcje. Oczywiście graficzne, dźwiękowe, rozgrywka, przyciski, możecie sobie zobaczyć przyciski, ale tutaj się tego nie ustawia, miśki kolorowe. Tutaj wam się, możecie sobie ustawić na kierownicy na przykład niektóre rzeczy. Nie wiem, czy ja mam tutaj ustawione coś. Nie, tylko klawiaturę. Nie, tutaj macie, o. Macie jednak coś z kierownicą ustawione, ale tutaj nic nie ruszacie. Kontrolery. I w tym miejscu powinien wam się wyświetlić klawiatura plus Logitech i możecie sobie zmieniać tutaj Widzicie? I musicie mieć klawiatura plus wasza kierownica, bo ja nie wiem, jaką macie kierownicę, a może macie taką samą jak ja, więc jak widzicie. Dalej. Rodzaj sterowania. Kierownica, joystick. No kierownica, bo mamy kierownicę. Automat. Tutaj możecie sobie zmieniać, próbować, to wtedy możecie sobie ustawić zmianę, znaczy zmianę biegów na coś, tak? Adaptacja do skrzyni biegów. Czułość kierownicy. To jest praktycznie to samo zdublowane, co macie w ustawieniach sterowników, ale tu możecie sobie jeszcze bardziej zmienić, tak? Więc tak to wygląda. Czekajcie, jeżeli dobrze pamiętam, to nielinowość układu sterowania to jest to od zera, ale to jest wtedy tutaj macie ustawione. W taki sposób ja to mam ustawione. Wibrację mam minimalnie, ponieważ podczas postoju kierownica mi się normalnie cała trzęsie i jakoś mi to drażniło. Tu ja ok. Oś kierownicy, tak, jak widzicie, o, martwa strefa. Jeżeli sobie zwiększycie, zobaczcie, ja ruszam kierownicą, a tu dopiero, o, zobaczcie, zrobiłem prawie jeden obrót kierownicą i on dopiero mi to wykrył, więc oczywiście, i tu musi być Ctrl X, czyli to. Inaczej nie możemy tego ustawić. Wyśrodkowane. No i wszystko. Teraz tak, oś przyspieszenia. Też widzicie, ja mam pedał, o. Chciałem wcisnąć sobie, ale macie delikatnie. Możemy sobie dać więcej i wtedy tak samo. Pedał gazu nie jest wychwytywalny przez jakieś tam delikatne dotknięcie, dopiero jak tak z 3 mm wcisnę, to zaczyna mnie nie działać gaz. Tu mamy tryb obrócono, bo jeżeli damy normalnie, to on cały czas będzie wciskać. Jak my będziemy trzymać, to nie będzie wciskać. Jak puścimy, no po prostu w drugą stronę to będzie działać. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale tak jest. Tak samo hamowanie mamy ustawione. Widzicie? Musiałem tego wcisnąć na maksa, puścić i już ładnie łapie. Jak gdyby takie jest to kalibrowanie pedałów. Sprzęgła, ponieważ nie mam, to nie potrzebuję. Przekładnia z półbiegami. Tutaj możecie sobie patrzeć, jak zmieniamy biegi, szybkość kursora. Mi się wydaje, że to wszystko, co powinniście wiedzieć o tym, jak podłączyć kierownicę pod ETS-a. Tak jak mówię, podstawą jest to, żeby wszystko dobrze podłączyć, żeby sterowniki złapały kierownicę, bo reszta praktycznie dzieje się z automatu. Jeżeli wejdziecie sobie tutaj, to możecie tak samo sobie przetestować, czy kierownica działa. Tak widzicie ten żółty paseczek? Ja teraz kierownicę ruszam. Teraz gazem ruszam, teraz hamulcem. Jeżeli tutaj wam coś nie wykryłem, próbujcie szukać, tak? Na przykład teraz zamieniłem, zobaczcie, o.
Puszczam i on cały czas trzyma, już popierniczyłem całkowicie, nie? Więc robimy sobie hamowanie i już z automatu się wszystko ustawia tak, jak powinno być. No, tutaj za bardzo nie ma co popierniczyć, tak? Wejdziemy sobie w rozgrywkę, to pokażę wam, jak to wszystko działa ładnie. No więc jesteśmy w grze. Nie wiem, może na koło spojrzeć. Zobaczcie. Nawet mi nie cofa, bo mam tak ustawioną kierownicę, więc jakbyś... A nie, bo chyba mam wyłączony silnik, tak. A ja mam przyczepkę jakąś, nie wiem. Odpalamy. Odpalanie każdy ma inaczej. Można zrobić sobie na E. A tak samo gasić. Jezus, jak głośno. Mam nadzieję, że muzyka nie jest za głośno i mnie słyszycie. Jak mnie nie słyszycie, to przykro mi, materiał jest do wyrzucenia. <laughs> Ja sobie na przykład mam też ustawiony pod gaz. Wciskam gaz i ciężarówka mi odpala. Tak samo zmianę biegów mam pod gazem, czyli taki prosty automat. Trochę hałasuje ta kierownica, ale no już jak wiadomo, jest tyluletnia, że może hałasować. Kiedyś robili inaczej trochę te kierownice niż teraz. To jest chyba jeszcze na prostych zębatkach, a w tej nowej kierownicy już są ukośne zębatki, chyba mi się wydaje. Co wam mogę jeszcze pokazać? No mówię, no, ja na przykład wsteczny też mam pod pedałem tego hamulca. Wtedy odwrotnie musicie. Jak jedziecie do przodu, hamujecie. I na przykład trzymacie hamulec, to macie hamulec. Puszczam hamulec. I na przykład, żeby cofnąć, jeszcze raz hamulec. Ja mam tak ustawione. Czyli na kierownicy na pewno się wygodniej gra, tak? Tym bardziej, że ja mam ustawione, nie ma takiego cofania kierownicy, że od razu mi się zeruje, tylko naprawdę delikatnie mam to ustawione. To podczas jazdy możecie sobie ustawić kierownicę na prostą i po prostu delikatnie jednym paluszkiem. Nie musicie się skupiać ani na myszce, ani na niczym, nie? Na pewno wygodniej się gra. Wiadomo, nie każdego stać na kierownicę. Ja może swoją niedługo sprzedam. Jakby ktoś był zainteresowany, może pisać w komentarzu. No tak 4 stówki to bym chciał dostać za nią. Wtedy ja sobie kupię tą nową G29, dołożę te 700 zł czy tam 500 zł. Kupię sobie nową, już nie hałasującą. W ogóle myślałem nad tym, żeby ją zupgrade'ować, tą kierownicę. Wiecie jak? Kupić kierownicę od starych, nie wiem, od starego stara albo od czegoś. One są takie wielkie, nie? I dorobić tutaj takie uchwyty w kilku miejscach, żeby mieć tą wielką kierownicę, nie? To by było coś, mi się wydaje. Ta malutka kierownica trochę nie pasuje pod No, widzicie, czasami trzeba po prostu, jak tak samo do tyłu. Jedziemy do tyłu, tak? Jedziemy do tyłu. Pedałem gazu się hamuje. Teraz na przykład chciałem, żeby ruszyć. Musicie puścić i jeszcze raz nacisnąć. I to rusza do przodu, bo zmienia bieg na przedni. No, ja myślę, że to wszystko. Ja myślę, że wytłumaczyłem najbardziej jak tylko mogłem. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, czegoś wam brakuje, że coś nie działa, piszcie w komentarzu, co się nie działa, ja postaram się jak najszybciej odpowiedzieć, jeżeli będę wiedział. Jeżeli nie, to pomogę jak tylko będę mógł. Nowy link w opisie będzie do Discorda. Nie wiem dlaczego stary Discord wygasł, ale czasami tak się dzieje, nie wiem, chyba przez przypadek wygasiłem tego starego. Ładną ciężarówkę, podoba mi się. Aż ma się ochotę pograć. Tak samo teraz bym sobie pograł jakieś wyścigi, tylko że nie mam internetu i ten film będę wrzucał pewnie z 2 godziny. Dobra, ja się z wami żegnam, nie będę się tutaj użalał nad sobą. W tym momencie się z wami żegnam. Na razie, dzięki, cześć.